In principio erat verbum, na początku było słowo. Dlaczego oni nie lubią tej pięknej Ewangelii, początku Ewangelii według świętego Jana? Ona zwykle jest czytana na końcu tradycyjnej mszy świętej, że to przyszło słowo do swoich, a swoi go nie przyjęli. Zatem my żeśmy przyjęli i nie pozwólmy sobie, żeby od nas odeszło z powodu naszych win, grzechów, zaprzaństwa, braku inteligencji, braku wrażliwości duchowej. My musimy prosić na kolanach, aby Jezus Chrystus Król z nami pozostał. Na początku było Słowo. Powaga słowa w liturgii i zachowanie dogmatów zawiera się, w, zawiera się również w języku sakralnym. Kto posiada język, ten posiada słowa i może nadawać imiona oraz definicje, określać rzeczywistość. W ten sposób nie tylko orientuje się w świecie i społeczeństwie, ale posiada pewien specyficzny aspekt władzy nad rzeczywistością. Prowadzeni Duchem Bożym, następcy świętego Piotra uznali język łaciński za najlepszy dla liturgii i Biblii, dla zapisu orzeczeń, soborów, synodów, dogmatów, wyznania wiary i ogólnie mówiąc magisterium Kościoła. Definicje filozoficzne i teologiczne zapisane w tym języku budzą szacunek i powagę. Komuś bardzo zależało na wyjałowieniu życia liturgicznego, z życia liturgicznego języka sakralnego. I kolejny, no drugi, ale to chyba nie jest neologizm. Latinofobia. No nie język łaciński, no nie. No przecież to trzeba się męczyć. Polska państwowość. Wszystko, co w polskiej kulturze ma jakiekolwiek znaczenie prawdziwe, zrodziło się na bazie łaciny, która dawała dostęp do innych języków klasycznych i Polacy znający łacinę radzili sobie doskonale bez jakichś wielkich nakładów pracy na porozumiewanie się ze wszystkimi językami w Europie. Przecież oni, oni się nie męczyli tak jak my, albo na placu Świętego Piotra przyjeżdżają tłumy z Polski i oto stoi Chińczyk, a tu Japończyk, tam Filipinka, tam Chilijczyk, jakiś Anglik, a nawet Niemiec. I mówi z tym Ojcem Świętym Angelus Domini nunciavit Mariae, a nam komentator musi mruczeć. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Przecież na litość, pięć minut w mediach przez trzy miesiące, pięć minut na dobę załatwiłoby tą sprawę i to nasze upokorzenie wobec innych narodowości, że u nas nie, nie jest wykładany język sakralny, że my się nie potrafimy modlić ze wszystkimi jednym językiem.